Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Witajcie na recenzji sosu Pizzeria Al Forno Scorpion Sting. Ja jestem Mike Van T.
A ja jestem Sunny Pete. No to garść informacji organizacyjnych. Mamy w końcu zesłany nam też bezpośrednio, tu może wysłany przez Alforno, egzemplarz sosu, który teraz był dzisiaj na live'ie skrupulatnie przetestowany.
No. Tak, dokładnie.
No przez Majka tylko solo, bo wiadomo, u mnie tylko u mnie i rzetelnie.
Mhm. Rzetelnie.
Tak, u mnie problemy żołądkowe oczywiście nie pozwalają. Jak to potem stwierdził w trakcie wyzwania, dobrze, że ja się tego nie podjąłem, bo ja bym na pewno, na pewno bym to, na pewno by moje brzuch, na pewno mój brzuch by to od, odczuł, bolałby.
Nie, no mocny był. Mocny specyfik. Bolałby, bolałby. Mhm.
Yy, sosik prezentuje się następująco, pokażę wam go tutaj od razu. Proszę bardzo, Scorpion Sting Pizzerii Al Forno sos. Tak wygląda.
Z rzeczy, które należałoby tu nadmienić, jest to sos wyprodukowany przez Dzikiego Billa, nie? W jego fabryce.
Tak jest, to jest ważna informacja, też po wyglądzie butelki i jak się okazuje, za niedługo sami zobaczycie zapachu sosu,
No. Tak. No, no dokładnie, no. To jest Dziki Bill i to jest Al Forno.
można stwierdzić właśnie też po zapachu sosu, że, że, w podobnych, że w podobnych warunkach był tworzony, albo wręcz te same ręce go tworzyły.
Identyczne. I po adresie. Mhm.
Można tutaj tak do takiego wniosku dojść.
Mhm.
Ale zaraz o tym wszystkim się dokładnie dowiecie, jak to wyglądało, jak tutaj sos sygnowany bardzo popularną w światku ostrości ostatnio marką Alf- Al Forno.
To, no chyba każdy zna, nie? Chyba każdy zna.
Tak, jak się prezentuje.
Musi znać przynajmniej Pizzeria Al Forno i wyzwanie najostrzejszej pizzy na świecie.
Dokładnie.
A jeśli nie znacie, to zapraszamy na kanał Pizzeria Al Forno i zapoznajcie się, jak śmiałkowie radzą sobie z ich najostrzejszą pizzę.
Zaraz dokładnie tak.
My sobie nie poradziliśmy, zmiotło nas bardzo szybko po jednym kawałku.
Dokładnie tak. Na zlocie. Bo pizza przyjechała do nas w tym wypadku.
Mhm.
A tak możecie zobaczyć na kanale, jak to kolejni śmiałkowie przychodzą na kolejną czwartą już edycję i radzą sobie, bądź nie radzą.
Mhm. I padają jak muchy.
Albo padają jak muchy wreszcie, powiedział Mike. Dobrze. Tyle gaś tych przydługich informacji organizacyjnych.
Mhm.
Jak wypadł ten sosik sygnowany tąże właśnie marką, możecie zobaczyć już na skrócie z live, na który Was serdecznie zapraszamy. Okej, no to zaczynamy całą tutaj zabawę, znaczy przepraszam, no Mike zaczyna, mamy sos Al Forno.
Mhm.
Ja poza konkursem też sobie oczywiście opowiem coś o zapachu, ale ty dokładnie w ramach recenzji też teraz sprawdzisz zapach.
Mhm.
Michael, zaczynaj.
Mhm.
Oczywiście sos trzeba dokładnie wstrząsnąć.
Trochę słodyczy, paprykowy klimat. Dosyć typowo, chociaż przypomina mi Dzikiego Billa Habanero zwykłego. Dosyć bardzo zbliżony jest, wiesz?
No jak dziki Bill. Tylko czuć jakby ta goryczka papryk jest jakby trochę bardziej wyrazista.
No.
Nie, w sumie tak samo.
Podobnie.
Bardzo podobnie.
Mhm.
No to czyli taki spoko zapach.
Mhm.
Okej, no to co? No to Mike testuje. Pierwsza runda, bo to polski sos, tradycyjnie w spaghetti. No to zaczynamy pierwszą rundę. Mike sobie już tu rozmieszał ten makaron. Yy, makaron w spaghetti. Tak, rozmieszał sobie makaron w spaghetti.
<laughs> No tak.
Wow! Rozmieszał ten sos w makaronie ze spaghetti.
Mhm.
Rozmieszał ten sos w spaghetti. Po prostu, może. Równowartość jednej łyżeczki. Widzimy jakieś efekty tutaj? No nie bardzo.
Nie, nic.
No ale to dopiero w zupie chyba będzie takie rzeczy widać.
Mhm.
Dobrze, nie, nie przedłużajmy w takim razie. Majku, ja ci życzę smacznego. Jestem bardzo ciekaw, co powiesz o tym sosie. Możesz startować.
Dzięki.
No to Mike leci. Runda pierwsza się rozpoczyna.
Na razie typowe przyszczypanie. Czuć w, w spaghetti taką nutę mm, goryczy papryk, wiesz? Jakbym jadł na przykład taki mocniejszy sos, jakiś Razora, nie? Jak widzicie, jem to na luzie, no czyli no, zdajcie sobie sprawę, że no, do, do miliona to mu brakuje dużo. Miliona bym nie zjadł, po pierwszej łyżce już bym odpuszczał. Jest typowo, wiesz? Jest typowo, tak jak na sosy o skali trzy, nie? Niczym, niczym jakimś takim bym powiedział nie zaskakuje. Ale na pewno by zaszkodziło na twój żołądek.
Ten sos, czyli dobrze zrobiliśmy, zdecydowaliśmy, że nie, nie brałem tego.
Mhm.
Oceniasz, tak?
Mhm, mhm, mhm.
No to dobrze.
Na pewno byś go odczuł. No skończone, jak widzicie. Co można powiedzieć po pierwszej rundzie, że no przy milionie to nawet nie stało. Nawet sto tysięcy to jest za dużo, jak dla niego.
Okej, dobrze, to tak to podobny widok jak wcześniej, tylko tym razem ląduje to w zupie. Mike na rundzie drugiej bierze to w rosół amino oczywiście, bo jak żeby inaczej. No to co, Majku? Mamy tutaj rundę numer dwa, czyli sosik już poleciał, jest zatopiony w zupie.
Tak. Mhm.
Chyba zmieniła barwę na głębszą czerwień.
No ciemniejsze, tak, ciemniejsze jest, no.
Tak, znaczy jakby, jakby powiedziałem tak, jakby rosół w ogóle miał czerwień w sobie.
Mhm.
Zmieniła barwę rosołu w głęboką czerwień, tak.
Mhm.
Yy, dobra, no to jest już ładnie rozmieszane, jak tutaj widzę. To Majku, w takim razie myślę, możesz degustować, ja ci życzę smacznego i zobaczymy, jak to, jak to wypadnie w zupie, ten typowy jak na razie specyfik.
Tak, no na pewno. Dziękuję, nie?
Lecisz.
Dobra, zobaczymy. Pierwsza łyżka, czy już mi od razu sieknie i pozamiata, czy nie? Zobaczymy. Uuu. Uuu. No kurde.
Jest robota?
Jest robota, trochę mocy jest, ale czuć taką goryczkę papryk, takie, już to jest prawie jest już goryczka podobna, jakbym jadł już niektóre ekstrakty wręcz prawie. Jest kurde robota robiona. Jest, jest mocno, jest mocno.
Że aż do ekstraktów tu porównujesz, to mnie zaskoczyłeś teraz. I dobrze, że nie jem w takim razie.
Jak chodzi o naturalny sos, to kurde no, jest mocny. Jest mocny. Wiadomo, cały czas to nie jest milion, nie? Bo miliona nie zjadł zupę. Twoje bebechy po rosole to już byłyby out, skasowane. Ja to jem, ale...
To dobrze, jeju, dobrze.
Ale to nie jest smaczne.
Na razie dobrze robimy, na razie bardzo dobrze jest to robione.
Ciężko się to je. Jest mocniejsze niż myślałem.
Zdecydowanie w zupie jest mocniejszy niż spaghetti. No i no dużo. Jak przy spaghetti bym powiedział, że to jest słabsze, słabsze niż Kung Fu Naga, to przy kurde zupie to już jest kurde jak Razor Trinidad mniej więcej. Jak Razor Scorpion, wiesz? Tony. To już jest taki klimat ciężki do jedzenia bardzo.
Mhm.
Daj wycisk. Czysta łyżka to będzie już naprawdę Saigon. Po coś jak w saunie.
No, ja też jestem spocony dosyć, ale wyobrażam sobie w takim razie, jak ty się musisz pocić po czymś takim.
No. Mm. Już kończę. Ostatnie dwie łyżki. Zjedzone.
Zjadł to. I co powiesz?
No. No ciężko jest naprawdę, jest ciężko. Nie, nie spodziewałem się takiej mocy, nie?
No widzę po tobie, widzę, widzę po tobie, że jesteś taki właśnie zawilgocony na twarzy.
Jest to bardzo mocne. Jak na sos na, na ten naturalny jest to bardzo mocne.
Faktycznie.
Nie chcę to by. No.
Proszę, czyli zaskoczył tym razem w tej próbie.
Tak, w tej tak, zdecydowanie.
No proszę bardzo.
Ech.
Dobrze, czas na finał, tak jak widzicie, taka łycha pełna. Mike podejmie w paszczu, no runda numer trzy nie może być inaczej. Zobaczymy, co to będzie, bo na razie jest dosyć mocno i się rozkręca. A czyli powinno w paszczu być jeszcze mocniej. Zobaczymy, co to będzie. To jesteśmy tutaj na rundzie numer trzy.
No.
Mike próbuje. No może być różnie. Nawet tutaj padają słowa, że może się przydać żygadło. Oby nie, oby nie, ale Mike'u, jakby co to krzycz, dawaj znaki dymne, czy tam co tam wolisz.
No.
To wtedy ja polecę po jakąś tutaj miseczkę, która będzie ci robić za żygadło.
No.
Dobrze.
Dobra.
W takim razie e, ja może wydam komendę, bo tu już trzeba wydać komendę i, i będziesz wtedy sobie zdegustujesz.
Komenda, tak, tak. Tak, tak, Tom, Tomka komenda, tak, no.
Dokładnie tak. E, dobrze, no to w takim razie chruśniem, aby nie uśnieć!
Nie uśmieć.
Leci. Cóż to będzie?
Na początku słodki taki smak. Właśnie trochę jakby jakbyś e, tego cukru trochę czuć, trochę czuć tego mm, tych pomarańczy, czy co tam jest, nie pamiętam. Więc czy na początku czuć, czuć na początku taką trochę słodką nutę, ale potem jest już e, paprykowy klimat, ewidentnie paprykowy klimat, goryczka papryk się wyłania i rozpala, wiesz, gardło.
Mhm. Sok pomarańczowy.
Gardło jest rozpalane bardzo. No, tył gardła, tu przełyk. Przełyk jest żarty. Rozkręca się cały czas, powoli, powoli, idzie, parzy, pali. Mm. Goryczka się nasila. Ale powiem ci, że chyba w zupie mocniejszy.
W zupie mocniejszy?
Chyba tak. E...
Znaczy już bywały takie przypadki, więc w sumie...
Chyba tak, chyba w zupie bardziej mocniejszy jest niż czyścioch.
Bywały takie przypadki, więc w sumie to nie dziwi, ale na razie jak on po tym jak on działał, to bardziej bym obstawiał, że na łyżeczce powinno cię pozamiatać.
Nie rozkręca się aż tak. Pali lekko gardło, ale myślałem, że to bardziej się rozkręci. Już się bałem, że to, że to może osiągnąć jakiś poziom, wiesz, raku gardła czy coś, ale nie. Trochę na język też wyszło z tyłu. Ale to jest ogólnie spoko, nie? To nie jest jakieś petar- spetardowane. W zupie jest zdecydowanie mocniej.
No to też mnie zdziwił.
Nie, czysty nie jest jakiś taki problematyczny.
Okej, jesteśmy z powrotem.
Tak.
I jak widzieliście na live'ie, na skrócie z live, proszę bardzo, sos Majka tutaj zaskoczył dosyć. Całość była sprawa dosyć zaskakująca.
Zaskoczył, tak, to jest dobre słowo.
I nadal w sumie nie wiemy, jaki miał on S H U.
Mhm.
A zaraz się dowiemy, ale czekajcie, po kolei, po kolei, bo w sumie pominąłby, ale wy nie wiecie, pominąłbym oceny, które wydał Mike, może dlatego, że sam tych ocen nie wydałem i mi to gdzieś to umknęło, że przecież oceny trzeba wam jeszcze podać, zanim przejdziemy do rankingu i poznania przez S H U.
Znaczy ja już wiem. <laughs> Mhm. Mhm.
O rany, będzie się działo. Dobrze, Mike'u, podaj jakie oceny.
No, tu oceny są dosyć zaskakujące. To będzie zapach aż cztery, smak trzy i pół, ostrość cztery. Co łącznie daje ocenę końcową trzy przecinek osiem.
No. trzy przecinek osiem! Wow.
To jest, to jest wysoko, to jest to.
To jest bardzo wysoka ocena, kurczę.
Mhm.
Kurde mol. Jak to wyjdzie na jego korzyść w rankingu?
Mhm.
No w sumie to zależy tylko i wyłącznie od ostrości.
No.
Za chwileczkę się będziemy dowiadywać dokładnie, jak tu jest u niego z tą ostrością, która na live wywołała sporo kontrowersji ze względu na to, że były pewne słowa ze strony Al Forno o milionie, prawda?
No. No. Tak, no, na, na swojej stronie <laughs> no, opisali, że sos wyceniany na około milion. No co jest akurat no, dosyć, bym powiedział, nadużyciem wręcz dużym, sporym, bo, bo, je, bo niestety aż tyle to on nie ma.
Jest dosyć dowolne. <laughs> No niestety albo stety, Majku. Dobrze, lećmy z rankingiem.
No. No okej, to jak widzicie sosy ekstremalne tam przewodzi Grim Reaper Affliction. Sosy bardzo ostre, tutaj jest Dave's Ultimate i tutaj jest nasz dzisiejszy sos.
Tak, nasz dzisiejszy bohater. Nasz dzisiejszy bohater już wam zdradzam, a może Mike w sumie niech wam powie. No ile go wyceniłeś, Majku?
Na siedemdziesiąt siedem tysięcy S H U.
Wow!
Co i tak jest nieźle.
W takim razie nasz dzisiejszy bohater zajmuje pozycję numer trzydzieści dwa, z której strąca Razora, Kungfata and Naga.
Mhm. Okej, to tak prezentowała się ta część rankingu. Lecimy dalej. Sosy ostre tutaj lideruje Wanza. Sosy pikantne tutaj przewodzi Tabasco sto pięćdziesiąt Anniversary. I na samym końcu sosy łagodne. Tu jest Dziki Bill Jalapeno.
Tak jest, tak wygląda ranking. Ranking znika. Widzicie nas z powrotem.
Tak.
No, kurczę, wycena siedemdziesiąt siedem tysięcy przez Majka, prawda?
Jest to na pewno wyższa cena niż jaką dawałem mu, znając jego skład.
Dokładnie, to już jest całkiem ładna ocena, bym powiedział.
Jak na sos naturalny, nieekstraktowy, to jest bardzo dobra ocena.
No tak, tak ściągając już może całe te oczekiwania odnośnie, wiesz, sosu Al Forno, bo też niektórzy tutaj chyba myślą nawet, że to jest sos, który jest podawany na pizzy w Al Forno, czy co oczywiście nie jest prawdą.
Tak. Mhm. Nie, oczywiście, że nie. To nawet samo, sama ekipa Al Forno mówi na swoich wyzwaniach, na swoich live'ach, że to nie jest ten sos, bo bezsensowne byłoby dawanie tego samego sosu, bo to przestało wyzwanie mieć sens jakikolwiek.
Dokładnie tak.
No. Nie, nie, to...
Każdy mógłby sobie zabrać, zrobić wyzwanie w domu.
Nie, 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 to nawet nie jest zbliżone. To... Pff. Trenując się takim sosem nie mielibyście szans podjąć pizzy z Al Forno w ogóle.
Dobrze, pomyślmy, co tu jeszcze było ciekawego. No ciekawsze jest to, że no, naj, najbardziej intensywny był w zupie. Mówisz, z łyżeczki nie był aż tak mocny.
Tak, najmocniejszy i najtrudniejszy w jedzeniu był w zupie. Ale też najgorszy smakowo przez to był w zupie, bo dużo taka goryczka papryk była. Gdzie czysty na przykład z łyżeczki miał na początku, w pierwszych parę sekund nawet fajną słodycz taką e, zmieszanych trochę cukrów z, z sokiem pomarańczowym, z pomarańczami. I to było super, nie? Bo ja nie spodziewałem się przy tak mocnym sosie, e, że jakiejkolwiek słodyczy uświadczę, że te tutaj te, te słodziki, co są w składzie, że to tylko wiadomo, jak w każdych innych sosach, co testowaliśmy, że to tylko taki pff, nieznacząca rzecz będzie w ogóle, nie? Że równie dobrze mogłoby tam i nie być, nie? Bo i tak by się nie poczuło, ale tu jednak było. I to było fajne naprawdę.
Czyli sosik ma zdecydowanie, nie skupiając się na tych właśnie rozbieżnościach, że milion siedemdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt siedem tysięcy przez nas w sumie wydane, w sensie przez Majka.
Mhm. No. Mhm.
Skupmy się na tym, że to jest w sumie fajny sosik, który chyba można polecić, prawda?
Dobry produkt, tak. Tak, to jest, jasne, to jest polecam, to jest dobry produkt.
Polecasz go.
Za czterdzieści pięć tysięcy, czterdzieści pięć złotych e, dostajemy naprawdę kawał solidnego sosu, nie? To jest naprawdę bardzo dobry sos, jak chodzi o sosy naturalne, nieekstraktowe.
I tak Mike podsumował ten sos.
Tak.
Na tym będziemy kończyć właśnie. Eee, bo dzisiaj losowania nie ma, bo był to sos polski, więc przechodzą nośniki losowane na z iguany jeszcze, tak, czyli dwa wyzwania już robiliśmy z polskimi sosami, więc nośnik tak się złożyło, więc tak jest, w tym samym czasie niemalże.
No nie. Mhm. Z iguany jeszcze. Mhm. No tak się złożyło. Że tylko dwie premiery były. Tak.
No dobrze, w takim wypadku nie pozostało nam nic innego, jak już tutaj pożegnać się z wami.
Mhm.
Ja jestem Sanepid.
Ja jestem Mike Van T, oczywiście.
To był testowany sos Pizzeria Al Forno, Scorpion Sting konkretnie.
Tak, żądełko.
Żądełko. I żądełko pokąsiło dosyć ciekawie. I jest fajnie, tylko że to już musicie zawierzyć, ja też muszę uwierzyć Mike'owi w tym temacie.
No, tak. Jest fajnie.
Dobrze.
A wiecie, że mi można wierzyć.
Tak, jemu można uwierzyć. Zwłaszcza w tym temacie.
Mhm.
Dobrze, nic nie przedłużamy w takim razie. See ya!
No, trzymajcie się. Eee, język, bardzo język dostaje. W każdej próbie bardzo język mocno dostał. W tej też dostaje język. <coughs> Zatkała mi moc.
Czułem, że tak może być.
Boże święty, jakie to jest słone.
Fajne!
Zajebiste.
To jest dla mnie taka dobra wer... To jest taki dziki Bill Habanero X w wersji takiej trochę light.